Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Hintmon i witam was już na pięćdziesiątym pierwszym odcinku z serii W N W. I jest to pierwsza postać na literę B. Już się zakończyły wszystkie na A i tym razem jest Bard na topie. I idziemy nim pod A D. Zobaczymy, jak pójdzie. Mam nadzieję, że się uda. Trochę za głośna muzyka jest. Dobra. Jak coś mam przestarza-, przestarzałe runki, ale mam nadzieję, że wyjdzie. Mam przestarzałe runki przez to, że ten... Że jak wpisałem po prostu Bard i mo-, na Mobile Fire wsz-, wchodziłem, to wszędzie było albo A P, support, albo so-, normalny support. A ostatni A D był z trzynastego czy czternastego kwietnia. Więc mogę mieć już słabe runy jak na teraz, ale się zobaczy. Po drugie, pozdrawiam wszystkich, z którymi gram, bo tym razem, chyba pierwszy raz, wydaje mi się, że mam piątkę. Czyli jej kosiarza jako Yasuo na midzie. Teraz pokażę dalej. Y, A D... Adek Nijak, Nijaka na dżungli jako Lisina. Y, Supreme Metala, którego możecie chyba najbardziej znać. Nie, znaczy nie mówię, że ich nie znacie, ale Supreme często u mnie na live'ach bywa. Na A D C oraz na Yuumi, nawet nie wiem kto. Sorry, ale nie wiem, kto gra na Yuumi. Muszę zobaczyć zaraz. No i to mi się podoba. Taki First Blood łatwy. I na Yuumi gra... Dobra, tutaj nie zobaczę, sorry. Fuck. Co to ma być? Co to kurde ma być za gra? What the fuck? Czy Bard jest taki potężny, czy oni są nienormalni? Znaczy wiem, że są nienormalni, bo kto normalny idzie ten? Yy, Hecarimem mając jakieś dwadzieścia procent H P zgankować. Bo ch-, chyba, że nie doceniają Barda, tak samo jak ja. Ja je doceniam. I na Yuumi gra Varsley, czy jak to się czyta. I pozdrawiam ich wszystkich. Jak na chwilę ładnie idzie, mam sto procent killi.
Build może też być przeterminowany, ten, który chcę robić, bo mówię, ja mam tutaj ze strony. Tak samo w to, to co dodawać. Dobra, git. Trochę zebrałem, zastanawiałem się, czy wracać już, ale nie. Guinsa będę robić jako pierwsze, czyli na speed attack. Nie mówię, czy to dobre, czy źle, ale może się nadać. Bo patrz na to, że ja mam damage, to speed attack będzie spoko sprawą. Już niedługo zakończenie roku. Dzisiaj akurat wystawiali oceny. Oceny te znaczy, proponowane. Więc spoko. I o dziwo, pierwszy raz mam aż tyle czwórek w życiu. Pierwszy raz mam tak mało dwójek, tak bardziej powiem. Mam chyba tylko dwie dwójki albo jedną. Znaczy dwie albo trzy. A czwórek mam aż osiem. Spadaj, mucho. Więc dla mnie jak najbardziej git. Tym bardziej, że dzisiejszego dnia było ciekawie jeszcze, bo wpadły mi pię-, pięć, Boże. Sorry, że się przejęzy-, przejęzyczam. Ledwo co wstałem. Bo miałem... Na... Poszedłem spać o szesnastej trzydzieści, bo byłem wyrąbany, jak nie wiadomo co. I nastawiłem sobie budzik na dziewiętnastą. I co? Obudziłem się o dwudziestej pierwszej. Sorry za to, że odcinek będzie później niż był. Miniaturki tak czy jak nie miałem, ale bez miniaturki bym ostateczności wrzucił. Miniaturkę koło dwudziestej drugiej dopiero będę miać. Mieć. Moja graficzka ma inną e, zmianę aktualnie w pracy. Ultować nie będę. Nie ma co. Na Guinso potrzebuję trzy tysiące trzysta, nie? A u mnie spoko, ale wracając do tego, co wtedy mówiłem o tych piątkach, że aż y, trzy piątki dzisiaj mi da, udało się zdobyć. Niestety jedna to jest pięć minut i tego mi żałuję. Z historii pięć minut dostałem. Z kartkówką sprawdzianu. W sumie nie wiem, czy to był sprawdzian, czy kartkówka. Potem jeszcze pięć z informatyki i pięć z... Czego ja pięć dostałem? A, z Polaka. Sporo już tych tutaj jest. Pamiętajcie oczywiście, jeśli ktoś gra bardem, żeby je zbierać. To ważna rzecz. W ogóle red mi się skończył. Ale okej. Jestem ciekaw, czy mi się tokeny uda zrobić, bo chcę spróbować w czwartek live'a zrobić, nie wiem, czy się uda. Albo w czwartek, albo piątek. W czwartek chcę spróbować nagrać metro, czy się uda, to się zobaczy.
Pozbieramy trochę tych puszek. To ona mi się wydaje, że nie stawiała tego warda. Choć mogę się mylić. To jest spoko, że ona mana odnawia. Manę. Spadaj ode mnie! Dajcie mi go zabić, ja chcę reda. Ale nie chcę umierać! Fuck! Trochę bliżej powinien być, przy wieży. Przynajmniej nie będę już tak szarżować. Ale mam teraz itemy. Szkoda, że brakuje mi dwieście złotych do całego tego, ale... Spoko. No to kupię buty od razu. Dwie części butów. Miało być tak pięknie. Ale nie jest tragicznie. Ona nie miała przewagi żadnej, bo miała taki sam damage. Jedyne co przewagą to miała Zonia. Akurat mi ładny ult wleciał. Wtedy. Bo akurat na Hecarima. Nawet nie chciałem na Hecarima. Ale ładnie wleciał. Ja właśnie bardziej używałem na tą, Kennen. Mam przewagę dwóch leveli nadal. Szkoda, że mi się nie udało tego Hecarima ubić. Gdyby udało mi się ubić, to bym miał kolejnego reda. No dobra, weźmy to. No i git. Jedna tarcza zleciała. Mi się wydaje, że zmienili coś bardziej. Mi się wydaje, że jak nawalałem z tych mobów, z, z pasywa, co dostaję, czym więcej mam puszek, tym więcej ich mogę mieć przy sobie. To mi się wydaje, że wtedy było, że ten. Fuck! Mi się wtedy wydaje, że było, że to była fala uderzeniowa, że jeszcze w tył nawalało. A nie tylko w, w jednego wroga. Ale mogę się mylić, ale mi się tak wydawało, że było zawsze. Już mówię, mogę się mylić, nie grałem bardem. Znaczy grałem, ale bardzo, bardzo mało.
Z własnego wyboru może grałem raz, dwa. Trochę manę musimy sobie naładować. Tam jest, kurde. Mogę już mieć trzy, nie? Minionki. Nie, jedno mi brakuje do trzech. Myślałem, że jedno mam dopiero. Wiem, że jedna osoba, którą niektórzy mogą znać, bo był kiedyś moim moderatorem przez długi czas. Czyli Jamradek. I chyba w sumie na ostatnim odcinku był. Nie wiem, czy na ostatnim odcinku był, wiem, że ja grałem z nim, ale... Jo, chyba to było na odcinku. Yy, <clears throat> wiem, że on często grał Bardem. Nie wiem, czy pod A D, czy pod A P, po co grał, ale wiem, że też na topie właśnie.
An enemy has been slain.
A teraz chyba była taka fala uderzeniowa, mi się wydaje bardziej.
Killing spree.
No i git. No mi się wydaje, że teraz są fale uderzeniowe. Może po prostu zależy od tego, ile się miało. Te heale są spoko. Fuck! Czemu użyłem w sobie? A nie, dobra. Myślałem, że na siebie użyłem od razu. Chciałbym mieć skina tego lodowego, bo fajnie wygląda z tymi herbatami. Uff. To było słabe. I to bardzo, to było bardzo słabe.
You have been slain.
Zapomniałem, że ona ma taki skill. To było bardzo słabe ten ult, ja mogłem ją dobić. Znaczy słaby, bezsensowny w ogóle był. W tym sensie. Zrypała mi to mocno. Aj, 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 aj. Ale mam Guinsa przynajmniej całe już. Powinno być trochę lepiej. Teraz sugerują mi robić armatę. Kanona. Ale jest pokazane, jakie najlepszy build. Ale w sumie pokazują, że core... Nie wiem. Zastanawiam się, czy teraz robić Infinity, czy właśnie Rapida.
An enemy has been slain.
Ile Rapid był? trzy dwieście, nie? dwa sześćset, no to mogę na niego pozbierać. Skoro pokazują, to uwierzmy twórcy temu. Co to robił.
An enemy has been slain.
Nawet nie wiedziałem, że oni mają srakę. Powinienem te zbierać, bo ich jest sporo.
Ale taki piękny początek był. I potem coraz gorzej mi szło. Chyba straciłem wiarę przez tego zgona na Hecarimie. Ale wystarczyło, że trochę szyb-, bliżej by podszedł do mnie, żeby wieża w niego nawala-, nawalała. To by raczej deadł. Ja też bym dead, ale on mi się wydaje, że też by dead wtedy.
Turret plating will soon fall.
Mogę się oczywiście mylić, ale mi się tak wydaje. Dla mnie spoko. Nie wiem, jaki on ma cooldown na ulcie, wiem, że on ma mały, ale zawsze spoko. W ogóle on ma taki sam level jak ja. Co mnie dziwi. Daj mi tam podejść pod te healy. No i tam się podoba. sto siedemdziesiąt H P regeneracja. I mam już full H P. Fuck. Fuck! Nienawidzę tego Hecarima. Aj. Było tak cudownie, a teraz coraz gorzej, bo tylko zgony lecą. Jeśli zabijesz, to graty, ale deadniesz niestety chyba. Ładnie, dobra. Ładnie Lee Sin jednak. Znaczy nie, nie mówię, że wtedy było słabo, tylko nice, że dwóch się udało zabić. Szkoda, że żadnej asysty nie dostałem, ale zawsze spoko.
Enemy killing spree.
Pozbierajmy te puszki.
Enemy double kill.
Kurde, nie zaliczyło się jako trójka. Jeśli chodzi o speed. Mi się wydaje, że ten speed dłużej trwa niż kiedyś.
An ally has been slain.
Ale okej, przynajmniej szybko udało mi się wrócić. Z farmą mam nie najgorzej. Mam podobną do niej.
Enemy double kill.
Dobra. Te heale muszę teraz zbierać jak najszybciej. Bo ja praktycznie H P nie mam. Co jest? A, Z. Zlałem w sumie, ale nadal Z. trzy zero ma.
Your team has destroyed a turret. An enemy unstoppable.
Really? Się obawiam. A dobra, Z jest tam. Jeszcze mniej się obawiam. Miało zaraz się już całe zrobić, ale nie miałem czasu zbytnio. No i heala dostała.
Enemy double kill.
Super.
Enemy.
Na Rapida już mnie stać, chyba. Musiałbym ją solo zabić. Tak ja widzę, że aktualnie mam większych szans na nią. Oczywiście ja nie mam żadnego przelicznika na A D, ale... Fajnie będę już miał kradzież H P. Dobra. Proszę zabijcie ich. Ej! Czemu wy wszyscy poszliście na Hecarima? On był przy wieży. Kurde no. Myślałem, że ktoś mi pomoże. Tak by mnie atakował Kennen. Noż kurde. O, nice. Przeżyłeś, Lee Sin. No kurde. To akurat było bezsensowne Q. Bo to było oczywiste, że on użyje cienia.
Myślałem, że oni mi pomogą. Znaczy oni, ten Lee Sin, który był akurat przy mnie. A on też poszedł sobie na Hecarima. I ma takie same... Nie. Mam... On ma dużo lepszy stat ode mnie, Lee Sin. Serii miałem od trzy zero. Nie ma to jak zrobić z trzy zero, cztery cztery, dwa. Mówię, na razie sobie robię na speed attack niestety. Ru-, yy, te runy chciałem powiedzieć. Itemy. Znaczy niestety. To mój wybór, ale robię według tam jak strona zrobiła. Może to jest dobrze, może źle. Potem jest Infinity. Więc może będzie lepiej. Już będę miał pierwszy item na damage w ogóle. Znaczy, pierwszy item na damage. Pierwszy item, y, który służy głównie damage'owi.
Down.
A nie speedu atakowi czy czemuś innemu.
Dominate.
O dobra, ona jest tam. No to mogę wieżę do końca rozwalić. Pierwszą? Nie, na to bocie zrobili niestety pierwszą. Co to ma być?
You have been slain.
Ten Hecarim. Jego moc. Fuck, no. To nie może wyglądać, że bez problemu każdy mnie zabija. Bo to nie będzie miało większego sensu. Mówię, było tak zajebiście na początku, trzy zero. Miałem najlepsze staty w drużynie. W sumie miałem wszystkie kille w drużynie, zacznijmy od tego. Było trzy zero dla nas. W tym ja miałem trzy zero. Pokazuję albo to, albo Infinity. Teraz się też zastanawiam, co lepiej by było wybrać, ale chyba Infinity mi się wydaje. To też jednak się przyda, bo kradzież H P, spowolnienie, speed attack trochę. Ale gdzie to jest w ogóle? Tu jest Infinity. Trochę kryta mi wzrośnie. Będę miał pięćdziesiąt procent na kryta już.
Destroyed.
Poszedłem tam, ale zaraz mi rozwalą wieżę.
An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill.
Przynajmniej ten kryt trochę podrósł z tego. Leci im do ciebie. Znaczy do was. Noż kurde no. Miał być tak pięknie i miał walnąć Luciana, który ma dziewięć cztery. Wszyscy są nafedowani u nich, zacznijmy od tego. Oprócz Kennen. Co jest smutne trochę.
Your turret has been destroyed.
Hmm.
O, jest git, mam nareszcie jakiegoś killa. Nareszcie! Nareszcie on padł, ten koń. Jak najszybciej tutaj róbmy. Dopóki oni zajmują się supportem i Lee Sinem. To bez problemu możemy to spuszować. Mówiąc my, miałem na myśli na serio my. Dobra. Solo ja tego nie będę robić, kiedy ja nie mam aż takiego damage'a. Ale K W miecz mam przynajmniej. Znaczy na K W miecz mam przynajmniej. sto osiemdziesiąt dwa nie jest najgorszy heal. Z tego. To jest akurat spoko. Więc czterdzieści A D wletuje. Będzie na pewno dużo lepiej. Potem chyba to zrobię sobie. Ten kryt, że podrósł mi. O dwadzieścia aż procent, więc w sumie dwukrotnie praktycznie. Szkoda, że dali mu większe pole do ucieczki. Na początku nie wiedziałem, czy to jest nasza postać, czy ich. Nie giń! Nie możecie tak iść sami ciągle. Co wy robicie? Jakoś tego dubla mi się udało zrobić. A to była wykończeniówka. Aj, szkoda, że ty zabiłeś, ale ważne, że zginął. Ja mam Blue i Reda, więc miło. Trochę tych puszek bym musiał pozbierać sobie.
A to musiałbym sobie pozbierać. Czym więcej oczywiście, tym lepiej, ale ile się uda tego zbierać? Ten speed jest bardzo przydatny do zbierania tego. No a kolejny mi wleciał. Ten. Znaczy możliwość zmienia.
Shut down.
Więcej.
Ally.
Nice, że zabiłeś yy, Zeda.
Your team has destroyed.
Ile do samego? pięćset mi brakuje do K W miecza całego. Dla mnie git. Kill i asysta, czemu by nie? Dobra, umarł. I stać mnie już na cały... Mm, os-, całe ostrze nieskończoności, więc spoko. To inhi zróbmy. Bij to jak najszybciej się da. Kurde no. Dobra, uciekajmy. Lepiej uciekajmy. O, ładnie. Nie wiedziałem, że miałeś w ogóle dubla. Kurde, szkoda. <clears throat> Ale fajnie, że zabiliście wszystkich. A mi trochę wzrośnie. Krytyk dwukrotnie. Teraz jeszcze regeneracja H P mi wzrośnie nareszcie. Ładnie. Nie, miło się gra akurat Bardy. Barda mogę polecić na topa. Nie wiem, czy to jest troll postać, czy nie, zalicza się. Wiem, że... Bo Barda w ogóle rzadko kiedy widzę. Na supporcie to oczywiście, że to jest normalna postać na supporta, ale... Mi się wydaje, że na innych liniach też się nią gra. Mówię, rzadko kiedy widzę Barda, więc trudno mi określić, czy ktoś gra nim na topie, bocie normalnie. Oprócz Radka, który grał na tym y, topie. Dobra.
Dajcie mi asystę! Dziękuję za asystę. Kurde, szkoda. No to wygrywamy gierkę. Łap heala jeszcze na sam koniec. Dla mnie jak najbardziej git. Jeszcze killa na sam koniec. G G! Cudowny meczek. Jak coś, to jest pierwsza próba, jeśli by ktoś nie wiedział. To trochę za głośno lol chyba był w stosunku do muzyki. Przez to muzyki praktycznie w ogóle nie było słychać. No ale cóż, co bywa. Ładnie poszło i to jest najważniejsze. No czekanie, czekanie. Oczywiście pokażę wam runy jeszcze, et cetera. Kurde, ten początek był zajebisty, potem tragicznie było, a potem już coraz dalej było lepiej, jak grałem z kimś. Bo jak solo robiłem, to trudno było. Łap. Komu by ci tutaj dać? Yasuo. Każdemu bym dał, ale nie da się każdemu. Kiedyś się dało. To czasem dawałem każdemu. Ale po drugie przynajmniej wleciało mi trochę tego. No. Tokenów. O, S na bardziej dostałem. Miło. osiemnaście tokenów, jeszcze do misji mi brakuje tej na złoto. piętnaście. Mam nadzieję, że uzbieram te tokeny, bo u mnie tragicznie jest z nimi. dziesięć, sześć, trzynaście kończę. Staty. <clears throat> Damage nie jest mega, mega zajebisty. Jest dobry. Ale nie ma najzajebistszego. Myślałem, że będzie trochę lepiej. Ale dobra. To już by było na tyle na tym odcinku. Na pierwszym odcinku z postaci na B, zwanej Bardem na topie. Następny oczywiście jest na dżungli. Tak więc dzięki za oglądanie pięćdziesiątego pierwszego odcinka z tej serii. Do zobaczenia na następnych odcinkach czy live'ach. Do zobaczenia i cześć.